Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. W bardzo starym filmie w odcinku numer 93 pod tytułem Konstrukcja szafek pokazywałem Wam, w jaki sposób buduję szafki i do tej pory tego się trzymam i to są dwie metody w zasadzie. Jedna jest taka, na tym kawałku Wam pokażę, narysuję i pokażę. Czyli tak, jeżeli to jest boczek, oczywiście urwanie i frezuje się rabbit na końcu, czyli takie podfrezowanie na grubość właśnie półcalowej, przeważnie sklejki. I tu się daje sklejkę i wszystko się skręca śrubami. Taką metodę stosujemy przeważnie, kiedy boczki są ze sklejki, bo tak klient chce i żeby były szafki lżejsze, i to stosuje się wtedy właśnie sklejkę półcalowo na plecy. Natomiast na roboty wszystkie tak zwane komercyjne, gdzie wszystko idzie z płyty wiórowej i fronty i plecy, to robię optimizing tak, że po prostu jak najwięcej wyciąć z materiału, który mamy. Dlatego nieraz używam płyt 4x8 stopy, ale nieraz używam 5x10, czyli to jest 5 stóp, to będzie jakiś tam, nie wiem, podejrzewam z 1,60 m coś na 3,70 m. No nieważne. Ważne jest to, że jest wtedy inna konstrukcja szafek, że boczek jest tak nafrezowany i tu potem plecy są wpuszczone na stałe. Dlaczego tak stosuję? Tu mam w zasadzie to są plecy, to były plecy, ale mogę pokazać właśnie, że załóżmy, że to jest boczek, to plecy idą właśnie w ten sposób I tu się przykręca śrubami i całość gra i huczy. Jaka jest zaleta tego? Taka jest, że jeżeli jest podejrzenie też, że z czasem będzie trzeba coś przerobić i rozkręcić, to przy takiej metodzie wykręca się tylko wkręty z pleców. Boki, tak jak mówiłem, robimy w ten sposób, że robimy kołki, ale bez kleju i śruby, konfirmaty często, albo specjalne takie właśnie śruby, także to trzyma lepiej niż sklejone, a zawsze można rozebrać. Natomiast dlaczego tyle kołków? Jak klient zapłaci dobrze, to można mu dać 2 razy więcej. Dlaczego nie? Przecież nie można oszukiwać, jak ktoś chce za coś zapłacić. Ja wiem, że jak się na wschód robiło meble kiedyś, to w dolnych szafkach były tylko 4 kołki, a w górnych były 3. My robimy przeważnie 2, 4, 6 w górnych, a 8 w dolnych. Tak standardowo. I wtedy jak jest, o właśnie, tu jest ten nacięty rowek i wtedy tu plecy wchodzą, pokażę Wam w dwóch płaszczyznach. W ten sposób. Pięknie tu wygląda od środka i z tyłu jednocześnie też. Dlaczego tak stosujemy? Dlatego, że na roboty komercyjne cena musi być jak najniższa, czyli czas pracy złożenia musi być jak najmniejszy, jak najszybciej. Dlatego złożyć szafkę na kołki to jest jedna rzecz, ale potem wkręcić 30 śrub, nawiercić i wkręcić 30 śrub, to wychodzi około 3 razy taniej, 3 razy dłużej niż złożyć tak szafkę, włożyć plecy, zamknąć to boczkiem i już pozamiatane. I taką szafkę to się składa po prostu do 5 minut. I dlatego po prostu, żeby utrzymać się na rynku i z konkurencją wytrzymać, no to robię w ten sposób. Jaki jest w tym wszystkim problem? Problem jest taki, że pokazywałem Wam w odcinku 305, jak sprawdzić kąt, czy szafka ma kąt, bo nie ukrywam, że w tej chwili, zwłaszcza po pandemii, ten materiał, co przychodzi, gdzieś tam leżał na tych statkach i te płyty, jak się potnie, one nie są proste, troszkę się tam wichrują. Czy płyty, czy sklejka tak samo. Dwa, że sklejka musi być ekologiczna. Te kleje są teraz takie, że ona jest niestabilna, ta klejka. I po prostu to jest ból w 4 literach ze wszystkim. I jeżeli zrobi się tu na zero teoretycznie, to w praktycznie, jeżeli coś się tu bujnie, czy odejdzie od prowadnicy przy frezarce, czy przy innej maszynie, gdzie robimy te nacięcie, to potem jak to nam tutaj nie dochodzi, to po prostu poprawić to, to jest 10 razy dłużej czasu niż zrobić to od razu dobrze. Czyli robimy w ten sposób, że zostawiamy tu około milimetra dookoła, tak just in case, jakby coś tam się bujnęło, to żeby to pasowało. I z praktyki po wielu, wielu miesiącach czy latach nawet wiemy, że to bardzo dobrze pracuje. Ale jeżeli te plecy nie są tu dociśnięte na maksa, to wtedy te kołki i te śruby, czy jak są widoczne boczki, to nie ma śrub, to one po prostu powoduje to, że ta szafka nie jest taka sztywna, że jest wobbly. Nie wiem, jak to przetłumaczyć wobbly. No taka, że nie jest stabilna. Wiadomo, że plecy trzymają szafkę, sztywność tej szafki. I co zrobić? Żeby to zrobić, zmierzyć kąt i żeby było to pewnie. Próbowaliśmy to kleić, ale tak, jaki by klej nie stosował, jak się tu włoży, to się potem tu wybebrze, tu jak za dużo, jak za mało, to nie trzyma. Potem to powycierać, znowu to jest czas. Czas to są pieniądze wzięte z projektu i znowu podnosi to koszty i znowu nie wytrzymuje się z konkurencją. Dlatego wymyśliłem coś tak prostego, co jest nawet prostackie, dlatego że jak na produkcji czy w dużych fabrykach mają takie ogromne prasy, że prasa z góry i z boku całą szafkę dociska i ją tam trzyma ileś tam czasu. Ale zanim to się bujnie, zanim to się złoży, jak się składa różnej wielkości szafki, to ustawianie tej maszyny to jest po prostu ból w czterech literach, bo to długo czasu zajmuje. I dla pracownika to jemu lata, jak ma na godzinę płacone, to się ma, to nie jest, wiesz, problem. Natomiast problem jest dla tego, kto płaci. Dlatego, że jeżeli taką szafkę można złożyć 3 czy 4 razy szybciej i zrobić, żeby ona była sztywna, a w tej maszynie wychodzi to 4 razy drożej, plus, że taka maszyna potrafi kosztować ponad 100 tysięcy dolarów, od 40 używana, plus to, że zajmuje 3/4 pewnie powierzchni tego małego tutaj warsztatu, czyli jakbym do drugiego wstawił, to znowu bym miał bardzo ciasno. Więc wymyśliłem taki po prostu przyrząd, gdzie szafkę wkładamy twarzą do dołu, ustawiamy kąt, tu klejem na gorąco Wiercimy otwory 5 mm tak, żeby przeszły do tego przez to, aż do drugiej części. Czyli takie robimy jak gdyby kołek. Próbowałem kołki wbijać, że tu powiercić ileś tam kołków i piątki kołki wbić. Klej wychodzi od środka, jak się wbija kołek. Trzyma zajebiście, że tak powiem. Ale wycieranie w kornerze kleju znowu zajmuje czas. Dlatego najszybciej jest to robić i najtaniej klejem na gorąco. I tak też to robimy. Także po prostu pojadę na drugi warsztat, to Wam pokażę, jak to wygląda oczywiście w praktyce i mówię, jest to połączenie, jak się to sklei, wszystko jest połączenie bardzo sztywne i tak jak mówię, wszystko jest proste, jak już się wie. Do tego, jak to zrobić, dochodziłem u siebie przez kilkanaście miesięcy w sumie. Próby robiliśmy z różnymi klejami, żeby to szybciej było, z różnymi i z kołkami, ze wszystkim. Okazało się, że najlepiej i najsztywniej przy instalacji to trzyma klej na gorąco, dlatego że wiecie, jak szafka nawet się bujnie 2 czy 3 mm, a macie 20 szafek, no to potem kurde, to nawet jak ustawicie je w pionie, to te drzwiczki są potem wszystkie do regulacji, a chodzi o to, że jak na warsztacie u mnie wszystko składamy, łączymy i dopiero rozbiera się i jedzie na montaż. I jeżeli szafka wyjściowo ma kąt prosty, ktoś ją drugi bierze, wrzuca na stół, zakłada drzwiczki i wiadomo, że one są już podregulowane wstępnie i jak potem powiesimy to, to już nie potrzeba kombinować i wyważać otwarte drzwi, bo szafka miała kąt prosty i to trzyma się wszystko tak, jak powinno być. Natomiast jeżeli ta szafka nie była sztywna, to były schody i zawsze była nerwówka na robocie i było szukanie, kurde, co tu z tym zrobić? Nie szukanie winnego, bo u mnie na warsztacie wszyscy wiedzą, że nieważne kto jest winny, ważne jest znaleźć rozwiązanie, dlatego że to wszystkim ułatwi życie i klientom, i pracownikom, i pracodawcy. I naszym rozwiązaniem jest właśnie ten przyrząd, który Wam pokażę i taka metoda do łączenia szafek. W zasadzie w tej chwili to tą metodą robimy wszystko. W odcinku 305 pokazywałem Wam, jak zbadać szafki, kąt, czy jest i jak się robi pojedynczo i przykręca na śruby plecy, czy na wkręty, czy jak niektórzy przybijają gwoździami, czy tam gwoźdźmi, to nie ma to problemu, można w każdy sposób łapać. Natomiast żeby to, jak tutaj u mnie widać, wszędzie dookoła są meble, albo w częściach są meble, I jest tego od cholery i robi się tego dużo, więc trzeba wymyślić coś, żeby było to po prostu szybko. I prowizorki są najtrwalsze. I mam tu taki najstarszy wózek, który jest większy niż inne zrobiony. I właśnie mamy taki przyrząd do takiego szybkiego łapania kątu, że wrzucamy to, bo pomimo tego, nie wiem, czy będzie tu może widać na kamerze, że ten boczek jest odrobinę, odrobinę wygięty i pomimo tego, że tu dolega, to tu widać, że te plecy, że tu jest szpara. Na drugiej stronie będzie odwrotnie. Nie robimy, kiedyś robiłem, że tu było na 0, ale gdy przez jakiś tam nieuwagę po prostu było mniej podfrezowane, to po prostu strasznie to opóźniało produkcję, bo trzeba było to potem poprawić, wyrównać, bo nie pasowało klej posmarowany do składania szafki, a tu się okazało, że plecy nie pasują, dlatego nie wiem, to jest jedna, dwie, jakieś tam 3/32, troszeczkę więcej niż 1/16, czyli to jakieś tam milimetr z kawałkiem. Na stronę robimy takiej właśnie przerwy i potem, żeby ustawić te plecy, żeby to było pewne, żeby to było dobrze, mamy taki przyrząd i tu wiercimy 5 mm otwory i wpuszczamy tu klej na gorąco. Czyli złożenie takiej szafki to jest kilka minut, a ustawienie to jest około 2 minuty. Wrzucają tu właśnie na ten wózek i tak, jak to jest zrobione. Tu jest taki duży kątownik uspawany. Uspawał mi to znajomy. Niestety ze spawaniem tu w Ameryce ludzie mają problemy. Prosiłem go, żeby było to pod kątem prostym. Niestety wyszło jak wyszło. Musiałem tu wyszymować, czyli po prostu włożyć podkładki na klej konstrukcyjny, żeby to było pewne, bo tu na końcu jest prawie na 0, a tu jest około 1 cal. Czyli na kącie mu tam uciekło pewnie, nie wiem, no ze 2 stopnie, ale na takiej długości prawie dwumetrowej, no to wyszło tak jak wyszło. A ja potrzebowałem, żeby było perfekcyjnie, więc przykręciliśmy płytę 19. Wyszymowałem to, żeby był idealnie kąt prosty, poskręcane. Tu jest tylko poskręcane. Oczywiście do wózka przykręcone też. I są powiercone dziury, czy tam otwory. Otwory będzie prawidłowo po polsku.
I duże szafki, jak są takie właśnie 24 cale głębokości, to one wystają nad to dokładnie gdzieś tak trochę i łapie się ściskiem za szafkę i za boczek. Natomiast takie górne szafki mniejsze, to mamy powiercone właśnie otwory, żeby złapać to, więc po prostu szafkę się wrzuca twarzą, czyli frontem do dołu. Tutaj są takie plecówki przybite w odległości jakieś tam, no nie wiem, ponad centymetr od brzega, dlatego że jak się wsuwa, to jakieś paproki są czy coś, to po prostu wleci to za to i nie przeszkadza, żeby tu po prostu dolegało. I cały pit jest taki, że cała szafka ma dolegać do końca, do kąta. Tam, do tego narożnika i wtedy wiadomo, że jest kąt prosty. Więc łapiemy tu jednym ściskiem, tu drugim i tu się wpuszcza. Jedna osoba wierci, druga za nim idzie. Klej na gorąco wpuszczamy. Tu jest jeszcze właśnie niewpuszczony, dlatego widać, że są otwory. Natomiast pokażę Wam, tu powinny być już wpuszczony klej. O, właśnie widać, że jest wpuszczony klej na gorąco dookoła. To będzie widać tu. Także no gdzieś tam na dole tak samo jest. Wszędzie, wszędzie jest po prostu puszczony ten klej na gorąco dookoła. On trzyma plecy i jest pewne, że szafka ma wtedy kąt prosty. <clears throat> Tu akurat jest szafka bez pleców, bo tam z tyłu będą jakieś rzeczy, także jest szafka jedna bez pleców. No ale w większości one te plecy posiadają i to są właśnie trzyczwartowe plecy, czyli 19 mm. Widać. I klej na gorąco naprawdę bardzo dobrze, bardzo dobrze to trzyma. I tu jeszcze chyba nie jest wpuszczony, tak mi się wydaje. Albo nie jest do końca. No nieważne, sprawdzę to. Także przyrząd jest po prostu prosty, żeby nie powiedzieć prostacki, ale pracuje. I jest to co najmniej 2-3 razy szybciej niż na prasie takiej olbrzymiej. Mogłem co prawda pół roku temu kupić używaną taką prasę, bo zakład się likwidował i tą prasę do składania właśnie takich szafek, ale ta prasa zajmowała tyle, co półtora tego stołu roboczego, więc nie mam takiej potrzeby, żeby marnować tyle czasu, tyle pomieszczenia na prasę, która jest 2 albo 3 razy mniej wydajna niż taki zwykły, po prostu prosty, żeby nie powiedzieć prostacki przyrząd. Ale jak to mówią, jeżeli coś jest głupie, a pracuje, to nie jest głupie. Także tak to wygląda po prostu, no. Tu mamy w zasadzie to jest tylko z jednej strony nawiercane, dlatego że to była próba robiona, ale właśnie tu jest ten kanałek, tu jest jakieś 9/16 chyba, nie wiem ile to jest na milimetry. Tu jest, zostaje to jakieś 6, 6,5 milimetra i to po prostu to w to. Od środka to zawsze wtedy wygląda pięknie. To wchodzi tak i tu jest właśnie ten szpara około milimetra i tak to właśnie wygląda. Także pokazałem Wam przyrząd, jaki mam zrobiony, taki prosty, żeby nie powiedzieć właśnie prostacki, ale sprawdza się naprawdę świetnie. Od wielu, wielu miesięcy, ponad rok już na pewno. Mieliśmy przedtem inny, trochę taki słabszy, a ten po prostu jest taki bardziej mocny i na wózku, że jest mobilny, nie że stoi w jednym miejscu. Także jak ktoś ma taką potrzebę, może sobie coś takiego zrobić i nie będę się domagał praw autorskich absolutnie. Jak się podobało, oczywiście standardowo dajcie lajka. Zapraszam na mediapartner24.pl, aby tam nabyć moje książki albo zostawić komentarz. Oczywiście życzę Wam jak zawsze miłego dnia i niech moc będzie z Wami.